Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Rimworlda. E, słuchajcie, jeszcze... Dobra, już, już jesteśmy. E, dzień, dzień, dzień dobry. E, jeśli bym się patrzył w tamtym kierunku, co teraz, to po prostu tam jest O B S, e, a ja lubię widzieć swoją kamerkę. Dobra, na czym stany-, stanęliśmy? Na tym, że, e, że potrzebujemy ciepłych ubrań, e, nie mamy ciepłych ubrań, ty... Ty sobie coś tam oglądasz, to fajnie w sumie, bardzo mnie to cieszy, pod jakimś tam względem chyba. E, słuchajcie, od razu mówię, że ja wiem, że ta seria nie będzie jakoś mega popularna i tak dalej, e, ale że ona będzie się raczej pojawiała codziennie, ponieważ e, mam, mam taki kaprys. Na, na, na przykład, na przykład tak mogę powiedzieć, że mam taki kaprys, e, więc no. E, czemu ty nie ten, to, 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 gdzie ty polazłeś? Cze, cze, czemu po... Okej, współ-, współdzielisz, współdzielisz ten, ale to, to gówno mnie to obchodzi, halo. Stary, dobra, co ty masz? No może wiewiórka ci nie zabije, jak ostatnio e, renifer. Ja, ja będę jej nazywał ich reniferami po prostu. E, słuchajcie, i ogólnie e, Karibu to są, no. E, ogólnie tak, jeśli chodzi o serię z tego, e, będę grał na tej mapie. Jak przegram, to przegram. Nie, nie mam zamiaru teraz za bardzo wczytywać już e, stanu gry. E, widzę, że generator ogólnie jakoś tam sobie się będzie trzymał e, i bardzo fajnie, tylko tak. Um, no właśnie, generator, generator robi mnóstwo, mnóstwo energii, nie? I moglibyśmy to zacząć tutaj coś działać na zasadzie baterii. Że jakieś baterie moglibyśmy postawić i to zawsze było, byłby jakiś tam... Hmm... Ale nie, nie, nie wiem, czy to jeszcze na tym etapie powinienem się bawić w baterię. E, aha, mamy ponad dwa stopnie. E, i to jedzenie zacznie mi się niedługo psuć. A, to jedzenie się zacznie mi niedługo psuć i to mnie boli. E, wolałbym, gdyby oni już coś tu zaczęli wykopywać, tak serio. E, jakoś tak na poważnie. Um, z tego zróbcie jadalnię. Z tego zróbcie jakąś jadalnię. A tutaj zrobimy sobie na razie jakiś tam magazyn, tak? Tylko że no kwestia jest ten, tego, że ktoś musi, e, musi sobie e, kopać. Dokładnie tak, czyli obecnie to, mm, to, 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 to jest najmniej, o dokładnie, ty to, ty to możesz sobie kopać, nie? E, I jest fajnie. Teraz tak, e, produkcja. Mm, stół do badań, jakiś stół do badań by się już mógł e, przydać i mamy wędrowiec do łącza. A niby dobrze, niby źle. Zobaczmy, co ty tu masz. Jesteś społeczny, strasznie artystyczny, medycyna, niezdolny do brutalny.
O, no jesteś taki, a jakby to nazwać, no, no jesteś gównem, no sorry. Eee, dobra, no to co, my mamy tu lekarza jako pierwszy, no tu też możesz być tym drugim lekarzem. Eee, woźny, strażnik, no to jak najbardziej, przynajmniej e, tobie schodzi jedna robota. E, myśliwego ci tak byśmy nie dali, no mógłbyś być rolnikiem, ogrodnikiem możesz być. E, tragarzem, ale zostań naszym może górnikiem? E, górnikiem i rzemieślnikiem w takim razie zostań naszym głównym. E, tylko że teraz tak, szczegóły. Um, szczegóły, bo kto tu powinien coś robić? Um, rzemieślnictwo mamy na dziesiątce nawet, nie? Więc, więc jest dobra, więc jest ok, żebyśmy dali sobie na w ten, w ten, w ten, w tą rzecz. E, zwykłe, najlepiej jakbyś zrobi, robiła zwykłe. E, tu stół do badań się robi idealnie. Kamieniarstwo jakieś musimy sobie opracować. E, I kamień, i tym się zajmie Emma. Emma zajmie się badaniem. Musimy to wybadać w miarę szybko. W miarę szybko opłaci nam się to na pewno. E, I teraz tak, e, w ogóle rozwinijmy sobie te rzeczy. Mm, mamy trochę drewna, no nie jest to jakiś, jakaś rewelacja, na jaką sobie bym chciał, powiedzmy, pozwolić, e, ale no jakieś tam drewienko jest, nie? E, dobra, zróbmy sobie takie, no małe, bo małe, no nie? <laughs> Małe, bo małe, ale zróbmy sobie e, pokoiki tutaj. E, niestety, no taka, takie kwatery muszą im wystarczyć na chwilę obecną, bo e, nie ma opcji, żebym na chwilę, na razie mógł się jakoś tam... E, a, właśnie. Hmm. Właśnie, bo bym musiał jeszcze metal na to marnować. To nie, to na razie nie, to na razie nic nie róbcie. Emma niech to zbada. E, Emma niech to zbada sobie. E, to niech już ktoś wynosi powoli. Mm, to niech sobie ktoś wynosi i tutaj dajmy obszary od razu. E, obszar, obszar, obszar. Nie wiem. Tutaj dajmy sobie taki, taki obszarek. E, wyłącz wszystko. Bryły tak. Przedmioty, sztuka meble niekończnie przetworzone, cegły. I tutaj możesz, możecie dawać cegły, e, a to usuń. E, I tu damy priorytet e, preferowany, żeby od razu nam tu zabierali. No, e, widzę, że ty będziesz spał na ziemi i to nie jest bardzo dobre.
E, masz na szczęście bardzo niskie oczekiwania, e, bardzo szczęśliwy. E, czujesz się świetnie, okej. E, okej, szczątki statku to jest to, co pożądam. To jest coś, co chciałbym. W ogóle jest na zero stopni, nie? E, to najlepiej poluj szczur. Mnóstwo takich szczurków tu jest, nie? Ale jakoś, no, za bardzo ta osada nie, no, będzie ciężko, może tak powiem, będzie ciężko, ponieważ, e, ponieważ, ponieważ nie będziemy mieli do stałego dostępu do leków, e, ponieważ nic tu nie ma prawa rosnąć, e, ale chętnie zobaczę. E, Okej, żaden, żaden nie posiada, nie posiada, ciekawe. E, zastanawia mnie to, czy jeżeli bym zrobił coś takiego, czekajcie, meble, e, jeśli zrobimy to na tej zasadzie, to czy e, rośliny będą mogły rosnąć, bo te, tego nie jestem pewien, e, tego nie wiem, może tak powiem, tego nie wiem, e, czy coś takiego jest, więc dlatego chcę sprawdzić. No badania powoli sobie jakoś tam działają. Ty tutaj widzę, że żresz sobie. E, najgorsze jest to, że te mięso mi się niedługo zepsuje. Że to mięso mi się niedługo zepsuje i mógł, można byłoby powoli zacząć myśleć nad jakimś tym magazynem. Um, a, a, a. W sumie nie wiem. Nie, nie, na, na razie nie. Na razie to w takim razie olejmy po prostu. A, przynajmniej no mam nadzieję, że to mi nie kopnie w dupę. E, jeśli to sobie tak powiedzmy oleję, nie? Mm, żadnych cegieł nie mam, więc i tak muszę na razie budować e, bazę z kurde drewna. To nie, to, to wiecie co? Nie. E, to tu musi powstać coś na zasadzie e, spichlerza, może nie tyle co spichlerza, ale e, podłogi. E, wygładź podłogę, drewniana podłoga, no troszeczkę na to będzie trzeba zużyć rzeczy. E, temperatura, klimatyzator. Tutaj od razu klimatyzację, energia. E, kabel tutaj poprowadzić. E, no i te, teraz tak, ktoś musi to wybudować i od razu tak samo będą obszary. E, robimy sobie obszary, skład, e, posiłki, surowe jedzenie. Okej, i to jest wszystko, to jest wszystko. E, potrzeba umocnień, potrzebujemy ciepłych ubrań, tak sobie zdaję z tego wszystkiego sprawę. E, widzę, że ty jakoś mega agresywny nie jesteś, przynajmniej mam nadzieję, że nie staniesz się jakimś agresorem. Emma sobie tutaj pomaluteńku bada, bardzo mnie... Nagły atak i to jeden kolega, tak? A...
I to jeden kolega. I, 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 i ty będziesz szedł od razu tutaj. Mhm. E, dobra, zróbmy to w ten sposób. Tutaj ty z pistoletem się ustaw tu. E, I czy ty możesz bić się z nim? Możesz się z nim bić, bardzo dobrze. E, bardzo, bardzo, bardzo dobrze, bo e, możemy, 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 możemy e, zro- to, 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 to nie, nieważne, nie było tematu. E, aha, no i teraz... Stary, ty umrzesz. Ja, ja to wiem, że ja nie zdążę zrobić więzienia e, do momentu, kiedy ty byś miał nie umrzeć, szczerze mówiąc. Więc tak się zastanawiam, co z tobą by zrobić. No wolałbym cię nie zabijać, ale nie mam łóżek dla więźniów. A... No i dodatkowo to trzeba pamiętać, że ja też na więźnia... Że ja też na więźnia muszę, wiecie, e, marnować... E, marnować rzeczy, a ty zaraz się wykrwawisz. Tak? Czy, czy może zdążyłbym coś zrobić, zanim się wykrwawisz, co? E, w sumie to nie wiem nawet. E, dobra. E, nie plan, tylko skład i chciałbym wziąć tu raczej preferowany. Emma, e, Emma nie jest budowniczym. E, ty też nie jesteś budowniczym. Ignacio, e, Ignacio, ty jesteś budowniczym. Chciałbym, żebyś się tym również zajął. Um, no tak, ale będę miał jego ciało tutaj. Hmm. Czy mi, czy mnie stać na taką burżuazję, żeby, nie wiem, zrobić coś takiego? Hmm. No dobra, powiedzmy, że coś takiego zrobimy na szybciora, żeby tylko... Mm, żeby tylko mógł on, że tak powiem, żebyśmy mogli go wziąć do, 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 do niewoli. Musisz to skończyć teraz, zanim on umrze. No w ogóle szybko, szybko wpadłem na ten pomysł, prawda? Zajmij się budową, bo jak on umrze, to ja nie będę miał co z tym za bardzo zrobić. Zajmij się budową do końca. Ziomek, nie denerwuj mnie. Dobra, stop. Znaczy stop. Wejdź do niewoli. E, Emma, ty jesteś... E, zajmij się uleczeniem. Nie wiem, co ty możesz zrobić, e, ale jeśli go uratujesz jakkolwiek, będzie dobrze, bo leków nie mam zamiaru na niego zużywać, bo no, no nie oszukujmy się, no nie stać nas na leki, no. A, ekstremalnie niskie oczekiwanie.
Naprawdę dostałeś infekcję? Niech stracę, no dobra. Niech stracę. E, ty tutaj widzę pracujesz twardo, więc bardzo mnie to cieszy. A, ty jesteś lekarzem numer dwa, nie? Okej, no ale to jest ostatnia rzecz, jaką mogę ci oferować. Mało pożywienia, choroba, infekcja. Znowu co? Zaćmienie, to zaćmienie mnie mało interesuje. E, naprawdę będę musiał na niego używać medykamentów. E, Ignacy, i co ty robisz? E, infekcja. A... No okej, no dostał w pierdol po prostu, no i to tak się stało, nie? Hmm. A w sumie może ja go wypuszczę po prostu. Więzień, wypuszczenie. Tak, wypuszczę go po prostu. Ubranie jako tako nam dał, ponieważ czekacie frakcję. Eee, nie wiem skąd ty będziesz. Goście. Kim jest są nasi goście? Handlarz jakiś. Okej, ty jesteś społeczny, nie? Eee, no nie wiem, dobra, nieważne. E, znaczy ważne, nieważne. E, co? E, strażnik. Tak, ty, ty mój przyjacielu miły. E, pohandluj tutaj troszeczkę z nimi. E, proste dania ci mogę sprzedać, tak? Racje żywnościowe, w tym im, o kurde, po trzydzieści tych. To mi się nie podoba, leki. A, no i to jest to, co ja potrzebuję, no. No ja muszę odkupować, odkupywać, odkupować. Ej, patrzcie, w ogóle już ściana tu jest, wow, ej, pięknie. Pięknie, po prostu świetnie. W ogóle ja patrzę, że wow, już jest piętnasta minuta odcinka, nie? A mi się mega pozytywnie w to gra, nie? E, mięso się psuje. E, co ty robisz, jeśli nie budujesz kabli? E, energia. Rozbłysk słoneczny, no nie gadaj, no naprawdę, na, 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 naprawdę, jeśli to mi się zepsuje, w ogóle ja się boję tego, nie? Boję się, że to... A mogę to swo... No to, to nie oswajaj. E, dobrze byłoby, gdyby on zaatakował tych, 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 tych. O właśnie, czekajcie, czy ja go wypuściłem? Mm, Okej, nie, nie, no bo to, to, nawet nie wiem, czy to był ten nagły atak. Dobra, no nieważne, tego zio, zi-, zi-, ziomka nie ma teraz, to, to się nie przejmuję tym. E, właśnie, to kurde, no jeśli z prądem będą tu takie problemy, ale patrzcie, jest piętnaście stopni ten. Jest piętnaście stopni poza, poza domem, że tak powiem. E, tutaj jak to wszystko już ruszy, będzie okej. A, to bo ty tutaj tu musisz spać, co? Ty tu, ale badania tu idą. Badania pomalutku się e, zbliżają do końca, czyli będziemy mogli już powoli myśleć nad e, rezultatem tutaj, w sensie nad dalszym, e, nad dalszym aspektem rozwojowym. Mm. Mięso zająca nam się zepsuło, no okej, królik. Na szczęście nie ma tu aż takiej zwierzyny, która mogłaby się przeciwstawić mi, znaczy no aż tak bardzo. Um, Ignacio, polujesz na zająca. Kurde, no ten, ten dryblas tu jest, nie? Blisko. Hmm. Ej, dobra, oni są roślinożercami. A, to spoko, dobra. Dobra, to się nie boję go aż tak bardzo. <laughs> Dobra, no aż tak bardzo się nie boję. Tylko żeby nie wpierdzielał moi, moich posiłków, nie? I będzie dobrze. E, ty to pewnie masz w ogóle ekstremalnie... Bardzo dobrze, że masz niskie oczekiwania. Jesteś nago? Nie, to załóż to... A, bo ty masz już jakąś kurtkę. Hmm. No dobra, no, no co, co ja mogę, mogę powiedzieć, nie? Eee, brak bionicznej części ciała. Serio dostajesz pierdolca przez to? Eee, spałem pod gołym niebem, to jest już minus osiem, było zimno podczas snu. Rozpadające się ubranie, no co ja mogę zrobić wam, no? Jakiś t-shirt w ogóle moglibyśmy zrobić równie dobrze. Eee, tak, żeby nie każdy mógł go craftować. Mm, make t-shirt, ok, szczegóły. Niestety nie mogę nic więcej zrobić. E, prawdopodobnie ktoś może. Czekajcie, komu ja dałem ten? Mm, rzemieślnik Emma, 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 słuchaj. E, aha, to, to tak, hmm, ja bym wolał, jakbyś się zrobiła jednak to, wiesz? Jakbyś e, badania wzięła na, w pierwszej kolejności. Mało pożywienia, no zdaję sobie sprawę, że nie ma go dużo. E, nie, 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 że rozbierz go, tylko wybierz właściciela, no miej tu chociaż takie łóżeczko. E, chociaż tyle mogę ci zaoferować na chwilę obecną. E, ty sobie tutaj lataj, ty mi nie przeszkadzasz pod żadnym pozorem. E, nawet bym cię był... Jak, jak trzy osoby bezczynne?
Ja wam dam bycie bezczynnym, kurde. A, ja, ja już wam daję robotę, no miśki kolorowe, nie myślcie, że ten. Nie myślcie, że tutaj będziecie się opierdzielali. Mm, teraz tak, muszę się zastanowić, jak ja bym chciał tą, ba- tą bazę w ogóle widzieć. A, jak ja bym chciał to widzieć? Obszary. E, dobra, w ogóle może kopcie po prostu. Um, bo tu będzie ściana, tu i tu tak samo. E, tu bym jeszcze jedno poszerzył. Bo tu będzie tak ściana, to o dwa jeszcze tu poszerzyć. O jedno tutaj, okej. Okay. I teraz tak, planujemy. Tutaj mógłbym zrobić tak naprawdę jakiś warsztat rzemieślniczy. Tak dosyć taki sporawy, powiedzmy, że na zasadzie, o, na zasadzie takiej kuchni tutaj. Mhm. I tutaj, aha, i tutaj mam taki limit, że tak powiem. Um, I tutaj mógłbym zrobić taki troszeczkę większy magazyn na, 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 na właśnie na te ubrania i tak dalej. To, to też nie jest głupi pomysł. Um, tutaj bym mógł już jakiś szpital kombinować. Znaczy ja i tak zapomnę o tym, co ja tutaj chcę <laughs> zrobić tak naprawdę. Ale tak mniej więcej chcę to rozplanować, żeby wiedzieć, na czym stoję. Dobra, Ignacio, Ignacio się tutaj bawi, widzę. Jesteś zazdrosny o co? Ziomuś! Ziomuś, nie dobijaj mnie! Naprawdę jesteś ta, aż tak upośledzony, że... Ee... A, Emma, przepraszam cię. Przepraszam. Po prostu no, połóż się, po prostu się połóż tam i zaśnij. A... I co, już zadowolony jesteś, czy nie? Jesteś nago, brzydkie otoczenie, rozpadające się spółdzieli sypialnie, było zimno podczas snu. Boże, jakie on ma wymagania? Najgorsze jest to, że jej będzie teraz zimno. E... W sumie... W sumie to to tu można przenieść równie dobrze i też będzie ok. I też będzie ok. No chcę jak najszybciej, że tak powiem, już się wprowadzać w góry. W górę, bo będzie o wiele łatwiej. Właśnie. Eee... Ty potrzebujesz tysiąc sześćset. Ej, patrzcie, ale to jakoś tam rośnie. Ja, ej, ja, to jakoś rośnie, to jest ciekawe.
Dobra, budujemy jeszcze jeden generator. To jakoś rośnie, to jest najlepsze, że te ziemniaki rosną. Wolno, bo wolno, ale one rosną. Ej, czyli może nie jestem jeszcze aż tak bardzo, że tak powiem, w ciemnej dupie. No i teraz powinno dać radę to odpalić? Serio? No, no, na, naprawdę? Serio? Aż tak bardzo minimalnie? Ej, no bomba, bomba, ej, one mogą tu rosnąć. Ja byłem przekonany, że nie mogą. Bombowo, po prostu, ej, nie, serio, i to jest dobra nowina, ponieważ, ponieważ dlaczego? Eee, rolnik pięć, mm, słuchaj, będziesz rolnik, Ignacio, będziesz rolnikiem na pierwszym miejscu, zaraz, bo być, być, pe, pa, pa, byciu myśliwym i budowniczym. Ty jesteś naszym głównym budowniczym i ty taki, taki masz być. W sumie tak ci dam. I to będzie jako twoja druga, ee, druga ten. Kamieniarstwo, pięknie. E, teraz tak, struktury, produkcja. E, stół kamieniarski. E, widzę, że drewna nie mamy, co? Mm, obszary. Spróbujmy tutaj zasadzić e, drzewo. Spróbujmy tutaj drewno zasadzić. E, my tutaj będziemy im kazali wycinać jak największą ilość drewna, e, bo tego drewna no, na tej mapie nie jest dużo, więc warto byłoby teraz zrobić jakąś, e, jakąś ekspedycję na to. E, tylko tak, czy wam nie będzie za ciemno? Nie no, myślę, że będzie ok w miarę. E, co ty tutaj dostajesz pierdolca jakiegoś mały? Obrzydliwe otoczenie, nago, no tak, no to, to tam jest taki standard jakiś, nie? E, więc ja ci z tym nic nie zrobię. E, tu się buduje tu, ty już, ktoś już zaczął sadzić, czyli fajnie, bardzo fajnie, bardzo, bardzo mnie to cieszy, e, że jestem w stanie jednak hodować sobie e, tutaj jakieś rzeczy. E, ta, tak, ba, pa, pa, cegły, um, be, powtarzaj bez przerwy. Nie wiem, kto się tym zajmie, ale ktoś może. E, mało jest jedzenia dosyć, nie? Tak stop, dosyć stopniowo jest mało jego. A, a właśnie, mm, wybierz Emma, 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 misiu, mm, przyjaciółko, musisz tutaj ty rezydować. Rzadkie T i czy ty jesteś, aha, czy jesteś taki sam? Hmm, nie, nie da rady, nie dam rady go upolować. Ale dobra, słuchajcie, w tym też momencie zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, łapka w górę, komentarz mile widziany. Trzymajcie się do kolejnych odcinków, no i cześć.